Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z Nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Dzisiejsze słowo jakby nakazuje nam zrozumieć, że miłosierdzie Boże nie jest bezwarunkowe. Że chociaż Bóg kocha człowieka, to nie każdy człowiek odpowiada Bogu miłością. Nie odpowiada Bogu miłością w bliźnim potrzebującym. Bo gdyby wszyscy kochali Boga, a miłosierdzie było bezwarunkowe, na sądzie nie byłoby lewej strony. Ewangelia nam mówi, że lewa strona jest i nie będzie ona pusta. Po drugie, są osoby, które dzisiaj mówią, że nie trzeba wierzyć, ważne, ważne, żeby się było dobrym. I to też jest kłamstwo, ponieważ łaską jesteśmy zbawieni przez wiarę. I nie zbawiają nas uczynki, chociaż bez uczynków też zbawieni nie będziemy. Ale pierwszym warunkiem jest przyjęcie Bożego miłosierdzia, a żeby doświadczyć Bożego miłosierdzia, trzeba się nawrócić, czyli odwrócić od grzechu i zwrócić się do Boga. Kto nie zwróci się do Bożego miłosierdzia, doświadczy Bożej sprawiedliwości. A kto zwróci się do Bożego miłosierdzia, ma sam stać się miłosierny. Tak jak w przypowieści o dłużniku, któremu król darował dług, ale on swemu współbratu długu darować nie chciał.
A więc są te dwa warunki zbawienia. Przyjąć miłosierdzie Boże przez nawrócenie, odwrócenie się od grzechu i drugi warunek, czynienie miłosierdzia samemu, tak jakiego się doświadczyło. Te dwie ważne rzeczy musimy dzisiaj pamiętać. I musimy też dziś przypomnieć sobie o Bożej sprawiedliwości, ponieważ Pan Jezus w dzienniczku mówi do siostry Faustyny, że przyjdzie jako Król sprawiedliwości. I mówi: korzystajcie z mojego miłosierdzia, zanim ten czas jest wam dany. Zanim przyjdę jako Król miłosierdzia, przychodzę do, jako sędzia sprawiedliwy, zanim przyjdę do was jako sędzia sprawiedliwy, to jest dzisiejsza Ewangelia, przychodzę do was jako Król miłosierdzia. I na czym polega Boże miłosierdzie? Bo nie, na, nie polega ono na wykluczeniu Bożej sprawiedliwości, wykluczeniu jej w naszym życiu. Święty Paweł nam mówi, że Syn Boży stał się człowiekiem, aby w nim, w jego cierpieniu, w cierpieniu Boga człowieka została dokonana odpłata Bożej sprawiedliwości. W jaki sposób? Pan Jezus spłacił zapis dłużny. To oznacza, że odrzucenie Boga nie tylko oznacza utratę Boga na wieki, ale oznacza niewolę szatana. Piekło jest miejscem przeznaczonym dla demonów, nie dla człowieka, ale człowiek, odrzucając Boga, staje się na wieki niewolnikiem szatana. I szatan ma prawo do człowieka, dlatego święty Paweł mówi, że Jezus spłacił zapis dłużny. Ale weksle są Jezusa Chrystusa i ja mam ten weksel przyjąć. Jeżeli ja tego weksla nie przyjmę, to chociaż Pan Jezus za mnie umarł, to ja z tego odkupieńczego dzieła Jezusa Chrystusa nie skorzystam, bo mam wolną wolę i mogę nie przyjąć tego. Pan Jezus mnie wykupił z rąk złego ducha, ale ja mogę powiedzieć, ale ja tego nie przyjmuję daru. Tak to wygląda. To jest dramat, to jest wspaniałość ludzkiej wolności, ale jednocześnie dramat ludzkiej wolności, że można stanąć, <clears throat> przyjąć ten weksel i stanąć po prawej stronie i nie przyjąć go, nie potwierdzić swoim życiem i stanąć po lewej stronie. I co anuluje śmierć Pana Jezusa? Karę wieczną.
Jesteśmy, za nas została zapłacona kara wieczna, ale Bóg pozostawia doczesne konsekwencje grzechu, które albo odcierpimy w tym życiu, albo dopełnimy tego wynagradzania w czyśćcu. Na tym polega logika działania Boga. Byśmy wynagrodzili przez doświadczenie życia i uświęcili się w tym doświadczeniu życia i dali świadectwo innym w tym, w tym właśnie y, doświadczeniu życia. I bracia i siostry w Chrystusie Panu, jedna zdrowaśka po spowiedzi, czy ta wielka pokuta raz na trzydzieści lat, ona nie zmazuje ani publicznego, ani mojego prywatnego długu. Dlatego są wojny, dlatego są choroby, dlatego są kataklizmy. Pamiętajmy, im więcej niesprawiedliwości, im więcej konfliktów, im więcej kataklizmów, oznacza to, że tym więcej człowiek grzeszy i tym mniej wynagradza. Chodzi, czym są dusze ofiarne? Dusze ofiarne są, to są to te dusze, które przyjmują cierpienie dobrowolnie z wolą wynagradzania za grzechy swoje i całego świata. I Pan Jezus mówi w wielu objawieniach, że jeżeli będzie świat pogrążał się coraz bardziej w grzechu i będzie brakło dusz ofiarnych, świat czeka apokalipsa. Ponieważ szala Bożej Sprawiedliwości się tak obciąży i tak nie będzie wynagradzana, że zaciąży w końcu nad człowiekiem. Także y, obserwujmy znaki czasów i patrzmy, jak, jak mocno, coraz mocniej ciąży szala Bożej Sprawiedliwości. Zobaczmy, ile łask otrzymujemy w czasie spotkań ewangelizacyjnych, charyzmatycznych, ale czy my wynagradzamy Panu Bogu, czy my pokutujemy, czy zaraz po nawróceniu jest dziękujemy Ci, Panie, zaczyna się uwielbienie, zaczyna się jeżdżenie po rekolekcjach, szukanie spoczynków, a nie ma wynagrodzenia Bożej Sprawiedliwości. Później wraca choroba, wracają problemy życiowe i pretensje do Pana Boga. Co święty Piotr powiedział do Żydów, którzy przyszli po, na zesłanie Ducha Świętego? Co mamy czynić? On mówi, nawróćcie się i pokutujcie, nie nawróćcie się i uwielbiajcie. Nie zaczął od cudu.
I to jest problem nowej ewangelizacji dzisiaj. I w końcu sprawa odpustów. Dwadzieścia razy zaliczę bramę miłosierdzia i pójdę od razu do nieba. Nie pójdziesz. To jest w wielu objawieniach powiedziane, że ogromna większość osób, które odpusty przyjmują, przyjmują bezowocnie albo z małym skutkiem. Dlaczego? Bo, bo jest przywiązanie do grzechu. Bo nie ma miłości w sercu. Na miarę miłości w sercu, na miarę im bliżej Pana Boga, tym bardziej owocny jest odpust. Dobry łotr otrzymał odpust na krzyżu, mówiąc do złego łotra, my sprawiedliwie cierpimy. Maria Magdalena usłyszała od Pana Jezusa, odpuszczone są liczne grzechy, bo bardzo umiłowała. A dziś ludzie nie, nie miłują bardzo Boga. Dziś ludzie nie mówią sprawiedliwie cierpimy. Mówią, Panie Boże, niesprawiedliwie cierpię, karzesz mnie. Jakim prawem? I dlatego te odpusty są na ogół miernej wartości. I nikt nam o tym nie mówi. Amen.